Kiedy twój mózg odmawia posłuszeństwa. Cześć wszystkim, tu Natalia z Projektu X. Dziś obejrzycie takie momenty, że gorzej już być nie mogło, ale przedtem zasubskrybuj kanał Projekt X, bądź na bieżąco i koniecznie zostań ze mną do końca. Kiedy twój pierwszy dzień w pracy to kompletna katastrofa. Nieodpowiednie miejsce, nieodpowiednia pora. Kiedy tak bardzo chcesz zaimponować dziewczynie. Nigdy za dużo radości. Oh, wait. Ten pan chciał być tylko uprzejmy. I mamy kolejną niezdarę. Ten gostek niechcący upuścił rakietę zbudowaną przez swojego współlokatora. Nie próbujcie rzucać młotem na swojej siłowni. Pliska. Aport. Ach, jak ważne jest to czwarte koło uwozu.
Uwaga, uwaga, przed Państwem najsilniejszy człowiek świata. Wataha psów kontra waleczny kot. Streamer pokazuje swój napój. O, o. Piękna pogoda, natura i kolorowe drinki z wkładką. Wrzuć monetę do morza. A, zdarzyło się tak komuś? Ten chłopak pokazuje, jak trenuje w domu. Upsi. Ojojoj, kosztowny ten wypadek. Największy koszmar każdego zaklinacza węży. Ten kociak ewidentnie źle wymierzył swój skok. O psie, który powąchał stopę. Ten żenujący moment. I tak oto cała praca poszła na marne.
No ale czego ten gostek się spodziewał? I kolejny filmik z tych, dlaczego nigdy nie powinniśmy zadzierać z ptakami. Czasem bywa i tak, kto był kelnerem, ten wie. Ta laska szpanuje swoim drinkiem, kiedy nagle... Auć! To musiało boleć. Cokolwiek ten gość kombinował, to nie był dobry pomysł. Koleś próbuje dostać się do auta, które zaparkował na podziemnym parkingu, a tu takie coś. Ten gostek próbuje złapać ptaka i niemal natychmiast tego żałuje. Jak wkurzyć kilka osób naraz? Jak nie zamoczyć się w nowojorskim metrze? Aha.
Na do widzenia filmik pod tytułem Ciekawość to pierwszy stopień do kłopotów. Ten kociak właśnie nauczył się, że z rybką się nie zadziera. Drodzy, to by było tyle na dziś. Pomóżcie nam dotrzeć do szerszego grona, wysyłajcie link do filmu znajomym i udostępniajcie na swoim Facebooku. Klikajcie w karty, które pojawiają się na końcu. Do usłyszenia, dzięki i pozdrawiam.